Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku naszej serii Zagrajmy Far Cry 3. Dzisiaj trochę porobimy znowu zadań pobocznych. Na razie sprzedamy sobie trochę rzeczy. Skórę świńską tak samo, bo nie będzie potrzebna do niczego. Już się zorientowałem, że tej skóry akurat nie potrzebujemy. Kupimy sobie jeszcze mapę, bo nas stać na ostatnią, jeżeli chodzi o przedmioty kultu. Hubert Shaw. Bierzemy. I co teraz ja chciałem wam pokazać? Po pierwsze, fabuła jest tutaj u doktora Earnhardta w kryjówce, więc na obszarze, który jest jeszcze zablokowany, jeżeli chodzi o widoczność, trzeba byłoby przejąć maszt. Na razie tam nie będziemy szli, skupimy się na zadaniu zrzut zasobów, zrobimy próbę Rakyat, odhaczymy sobie punkt, czyli posterunek, wyhaczymy też przedmioty kultu, które się da. Ten chyba jest niedostępny ze względu na to, że jest na bardzo dużej głębokości, więc tutaj w dużo późniejszym etapie gry dotrzemy, jak zdobędziemy chyba jakąś miksturę odpowiednią. Ale ten jeszcze sobie wyhaczymy, później pójdziemy w tę stronę, jak to już będzie czysto. Odhaczymy maszt radiowy, posterunek, kolejne zadania poboczne i będziemy kierować się do doktora Earnhardta. Tak to właśnie chcę zrobić i tego planu będę się trzymał. Dobra, bez zbędnego pitolenia lecimy. Zrzut zasobów, pierwszy przed nami. Najprawdopodobniej będzie prosty. Właśnie chociażby dlatego, że to jest pierwszy. O, i tu mamy pojazd, który możemy sobie zaliczyć. Czyli nowy wpis, Darra. Proszę bardzo. Teraz wysiadamy i przyjmujemy nowe zlecenie. Pojeździmy sobie kładem. Escape. Proszę bardzo, kład. A teraz przyjmujemy zadanie, które jest warte 175 dolarów i 250 expa, więc opłacalne. Dojedź z lekarstwami do flary, nim skończy ci się czas. Oczywiście samouczek. Weź pojazd z lekarstwami, dostarcz się w wyznaczone miejsce w określonym czasie. Pojazd musi się zatrzymać przed upływem wyznaczonego czasu. No to jedziemy, bo mamy 30 parę sekund. Jak mówię, to nie powinno być jakoś bardzo trudne. Tylko że kład bardzo dziko jeździ, szarpie nim mocno na boki.
Ale jest ok, jak się tak w miarę powoli jedzie. To zobaczcie, bez problemu. Przez malutkim zapasikiem czasu. Także bardzo łatwe to było.
I wish all our drivers were as fast as you. Thanks.
O, apteczka. Coś jeszcze tu? W tym miejscu będzie nawet kamizelka darmowa. Plus pojemnik. I przed nami na mapce jest próba Rakyat. Ja już przed nagraniem odcinka patrzyłem, jak to wygląda. Poczekajcie, ja sobie coś zrobię jeszcze. Mamy nowy punkt umiejętności. I chciałem dodatkowy segment paska zdrowia. Tak. Ostatnio miałem trochę kłopotów. Wolę być zabezpieczony w razie jakiejś wpadki. Próba Rakyat. Nasza pierwsza. Mam nadzieję, że wyjdzie. Nie mówię, że za pierwszym razem, bo wcale tak nie musi być. Bierzcie to pod uwagę. No i sprawa wygląda już tak, że jak widzicie, mam wszystkie nagrody wyhaczone. A to dlatego, że kiedy grałem po raz pierwszy, no to już mi się po prostu przypisało to do profilu, tak? Więc nawet jak zaczynamy nową grę, po bardzo długim czasie, to i tak ta próba Rakyat jest niejako zaliczona. Ale naszym celem jest zdobyć wynik 325 punktów. Po prostu. No a tak nie mam nic za to dostać, to chociaż wam pokażę, jak to zrobić. I musimy zabijać określoną bronią. Tutaj niby pistoletem, ale tak naprawdę ja się zorientowałem, że najlepiej jest wykonywać eliminację, bo jest to o wiele bardziej punktowane. To zabójstwo skryte. Tam mamy niebieskie beczki, które dają nam dodatkową premię czasu. Więc będziemy też z tego korzystać. I patrzcie, już ponad 100 punktów nabiliśmy na trzech zabójstwach. Spróbujemy jeszcze coś tutaj zdziałać. No, dobra, bo czas leci. Come on. Dobra. 180. Dorzućmy sobie trochę czasu jeszcze. I lecimy na dół z tym kolesiem. Oczywiście tak, nasza przykrywka będzie zaraz spalona pewnie. Prędzej czy później. Ale mamy wynik już bardzo dobry, ponad 200 punktów. Jeszcze jedna eliminacja, 270. Więc naszym celem jeszcze jest 55 punktów zdobyć.
Ach. No, też jako ciche zabójstwo policzyło. 300, więc jeszcze 25 punkcików. I sprawa będzie załatwiona, więc może postrzelamy trochę. Jeszcze weźmiemy sobie premię, o ile trafię. Tak jest. I jedziemy. O, zabicie szturmowca. I już, 340, proszę bardzo. 45 punktów, żeby w ogóle rekord pobić. To raczej się nie uda. Już teraz nie będę za bardzo się skoncentrował na tym. Proszę bardzo. No, jeszcze kulą w łeb, 365. Było blisko. Było blisko, no ale te 325 pobite. Nowy wynik 370, tak to należy zrobić mniej więcej. Powtarzać nie będziemy, próba zaliczona. Oczywiście nagród nie dostaliśmy żadnych, ale próba Rakyat jest za pierwszym razem osiągnięta i to właśnie się liczy. Weźmy sobie łup. Więc tak to wygląda. Oczywiście kolejne próby Rakyat będą trudniejsze. Co ja bym chciał zrobić? Cofnąć się chyba, wiecie? Na posterunek. Tak, nie będziemy tracić czasu. I... Dobra, pójdziemy z tym karabinem, który mam. Tu chyba nic nie będę chciał. Nie, raczej nie. Wychodzimy. Tu mamy przedmiot kultu, który będę chciał zdobyć i to są chyba kozły. Więc może w to miejsce mi się udał najpierw. Bo skóry koźlęce są bardzo w cenie teraz. Przebiegniemy się na szybkiego. I mam nadzieję, że coś upolujemy. Chyba 5 skór koźlęcych potrzebuję, albo nawet i ponad 5. Bo sporo rzeczy potrzebuję właśnie tych skór. Czy wymaga tych skór. Do tego skóry dzika jeszcze by się przydały. Skóra jelenia. Czyli takie dosyć prostsze zwierzęta do ubicia. Czy ja tędy wejdę? Czekajcie. Tak się zastanawiam właśnie. Bo tędy szliśmy na maszt. Więc ta droga powinna nas zaprowadzić idealnie do góry. No właśnie. I za momencik sobie weźmiemy prawdopodobnie miksturkę, która nam pozwoli widzieć zwierzęta przez przeszkody.
Chyba tak trzeba będzie zrobić, bo miejsce polowań jest gdzieś tu. Może na dole, a może na górze. Dobra, spróbujmy z miksturką. Instynkt łowcy. O proszę, zobaczcie, z jakiej odległości widać. Tam są. Dobra. Ja sobie to poznaczam. I zaraz pojedziemy z tematem. O! Jeszcze ktoś się przyczepił. Więc może będzie strzelanina za chwilę. Trochę więcej akcji chcieliście. Więc na pewno też będzie. Prosty kołczan możemy wykonać. W tym kołczanie mieści się 10 zwykłych strzał. No to od razu sobie to wykonamy. Tutaj skóry tapira to nas na razie nie interesuje. Jeszcze tam chyba jedna była gdzieś. Tak jest. No jeszcze jedną jakby upolować. To byłoby dobrze. O, jedzie patrol. Na chwilę będzie nieciekawie, ja wam powiem. No właśnie. Czyli tak jak mówiłem, trochę sobie zaraz postrzelamy. Będzie polowanie nie tylko na zwierzęta, ale też na przeciwników. Trzymaj. I do widzenia. Ach. Skubany uciekł. Kurde. Na spokojnie. Gdzie jesteście? Tam jest jeden. Pięknie. Strzał w głowę. Wypadł. Kurde, skąd oni się tu wzięli w ogóle? Patrz, następni jadą. Oznaczymy sobie ich. Czemu by nie? Ha! No i tak to się właśnie kończy to polowanie nasze. Niezłą zadymą. A, ale co tam. Nie będziemy tylko się przeskradać cały czas, prawda? Nie o to tu chodzi. Skradanie zostawimy sobie na misje skradankowe. A kiedy się szwendamy po mieście, znaczy po mieście, po wyspie, to będzie rozruba. Okej, gdzie są moje kozły ofiarne?
Jeszcze jakiś typ tutaj się przywalił. Jesteś sam? Dobra, zabieram skórę i zaraz się nim zajmę. Uwaga. Torba na granaty. Dobra, oczywiście sobie zrobimy. 4 granaty, 4 koktajle mołotowa możemy teraz nosić. O, skóra jelenia, czyli kolejny powód do polowań. Wypadł. Tam jest jeszcze jeden. Ależ piękny wślizg, zobaczcie, zrobił prosto pod kulę. Ten wślizg. Aktywność wrogów tu jeszcze będzie chwilowo. Z tego względu, że tu jest masz, nie masz, tylko posterunek. O, tutaj. Ten teren nie jest do końca wyczyszczony, więc faktycznie aktywność wrogów może być całkiem niezła. Dobra, na razie sobie polowanie odpuścimy. Idziemy po przedmiot kultu. Było strzelanie, wykonaliśmy też trochę polowania. Zdobyliśmy dwa ulepszenia, więc na razie starczy. Teraz po prostu coś spróbujemy zdobyć. To kilkanaście metrów. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba kombinować. A podejrzewam, że będzie trzeba. Czekajcie. Albo to będzie na wzniesieniu może? Więc w sumie od razu tam się wespnę, póki mam okazję. Aczkolwiek zobaczcie, jak spojrzycie na ikonę przedmiotu kultu. Kurde, spadamy stąd. Tu taka strzałeczka na dół jest, widzicie? Czyli pokazuje nam, że mamy zejść. No właśnie. Żebym ja się nie zabił. Już przez chwilę sobie zamilkłem. Dobra, żyjemy. Kurczę, nie wiem, jak do niego się dostać za bardzo. Czy to nie będzie jakaś jaskinia? A nie chcę też waszego czasu marnować. Chyba że trzeba będzie gdzieś wpłynąć, wiecie? To też jest możliwe. To też jest możliwe. Dobra, jeszcze zobaczę tędy. Jeszcze ewidentnie gdzieś tam pokazuje, więc musi być gdzieś wejście jakieś. Czekajcie.
No i to jest właśnie to. Ups. Dobra, z tym nie chcę już wojować. To właśnie te przedmioty kultu nie są takie proste do znalezienia często, ja wam powiem. O. O dobra, na razie sobie odpuścimy, bo nie chcę mieć kłopotów. Znalazłem wejście. Więc tak jak mówiłem, że to musi być jaskinia. I się nie pomyliłem. Więc teraz już widzicie, jak to wygląda z tymi przedmiotami. Że naprawdę trzeba będzie się naszukać, nałazić. Ale jesteśmy na miejscu, sukces, są pieniądze też. No, zabieramy pieniążki. Jeszcze więcej. Też są skrzynie dodatkowe. Dobra. No i fajnie. I ciekawe, gdzie jest ten. Czy może gdzieś pod wodą nawet się znajdować. Spróbuję po niego się wybrać, nie obiecuję, że go znajdę. Ale od tego momentu ja wam powiem, że przed odcinkiem eksploracyjnym, czyli takim właśnie, gdzie będę się koncentrował typowo na znajdźkach, właśnie typu przedmioty kultu, listy zaginionych i tak dalej, to najpierw się będę rozglądał po mapie sam, lokalizował sobie te miejsca, gdzie są te przedmioty i w odcinku nie będziemy wtedy tracić czasu na poszukiwania. I myślę, że to jest plan bardzo dobry. A tymczasem spróbujmy dostać się do jeszcze jednej znajdźki. Coś tu jedzie znowu. Albo nasi, albo wrogowie. Dobra, gdzie to jest? Jeszcze kawałeczek. Czy może tu pod kładką? Albo... Nie, tam jest jaskinia chyba, co? Taka mała wnęka. A jednak tutaj. Widzicie? Że jednak pod wodą. A co mamy tu w takim razie? Pewnie nic takiego. Czy nie, jakieś przejście chyba jest, ja wam powiem. Ja sobie sprawdzę. No, są jakieś łupy. To warto tu wpłynąć. Zobaczcie. Jeden, drugi i trzeci. I spadamy, bo za chwilę się utopię. No właśnie. O, Jason naprawdę długo nie jest w stanie pod wodą wytrzymać. Dobrze, czy my coś tu jeszcze mamy w tym domku? Chyba nie, bo nic nie widzę.
Nie. Czy my jeszcze zdążymy coś zrobić? Być może spróbujemy list zebrać i na tym skończymy sobie odcineczek. Pokazuje mi gdzieś na dole. Przeanalizujmy mapę. Być może tu trzeba będzie wejść. Być może, a być może nie. Patrzcie, tam są kolejni przeciwnicy. Na razie nie chcę z nimi wojować. Co tu biega? Dobra, zwierzynę sobie zostawiamy chwilowo. Chyba że coś mnie zaatakuje. Wściekły pies. A, to na jego temat nie mieliśmy jeszcze nic. Wyjazd. Bierzemy skórę? Bierzemy. Chociaż skóra wściekłego psa raczej nie jest potrzebna już, ale możemy sprzedać. Oh man, kolejna awantura. Co, byłeś sam? No to twój problem. Twój problem, stary. Dobra, przeszukajmy go. Coś tu jeszcze biegnie mamy. I kończy mi się amunicja. Może chociaż trochę zebrałem. Dobra, zostawmy to w spokoju. I po prostu poszukajmy tego listu jeszcze. Coś mi pokazuje w tamtym miejscu. Czyli... Co, gdzieś tu? No tak, ewidentnie coś tam jest. Tylko czy tu jest bezpiecznie? Mam nadzieję, że tu nie ma żadnych niedźwiedzi. Bądźmy czujni. Ale chyba nie ma. Więc dobra, bierzemy list. 500 expa, czy mogę go pokazać? Punkt umiejętności kolejny. Ale na co go wydam, to jeszcze nie wiem. List Moriego. Proszę bardzo. Zaliczone. I chyba tyle. Pieniędzy tu nie widzę raczej. No dobra. Nasza misja zakończona sukcesem. Zdobyliśmy trochę przedmiotów kultu, wyczyściliśmy trochę rejonu, była walka, była próba rakiet. Jak widzicie, wyszarzona, czyli zaliczona. Był zrzut zasobów, trochę polowania, czyli wszystkiego po trochu. Wracamy sobie tutaj.
Sprzedamy jeszcze trochę rzeczy. Pewnie nie mam ich za dużo. O, trochę się nazbierało jednak. Szybka sprzedaż. 198 dolarów. A, skórę psa też. Na razie nie jest mi potrzebna do niczego. Dobra, jeszcze trochę i będzie nas stać na pierwszą mapę z łupami. A tymczasem dziękuję wam wszystkim za uwagę i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Hej!